Przemek Światowiec, siatkarskiportal.pl. Ze mną pan trener Mirosław Janawa, trener Hutnika Dobry Wynik Kraków. Panie trenerze, gorąc niesamowity, ale chłodna głowa musiała być, bo jednak zawodników trzeba wybrać.
Tak, to jest taki pierwsze kroki, jeżeli chodzi o dobór zawodników do zespołu na przyszły rok. Frekwencja nawet, tak jak mówię, na ten ciepły dzień dosyć, dosyć mocna, z tym, że jeszcze mamy zapowiedzianych kilkunastu zawodników, którzy dzisiaj nie mogli do nas dotrzeć. Będą na bieżąco sprawdzani i myślę, że do końca lipca, czerwca, tak połowy lipca będziemy już mieli jakiś skrystalizowany zespół na przyszły sezon.
Z tych ponad 30 zawodników, którzy się zgłosili, wybrał pan później dwunastkę. Z tej dwunastki udało się kogoś wykrystalizować, kogoś wybrać?
No na pewno jest kilku bardzo fajnych chłopców, technicznie poukładanych. Widać, że już mają za sobą grę w zespołach, tutaj tak jak deklarowali, drugoligowych, ale kilku na przykład młodych chłopaków, którzy wchodzą dopiero w siatkówkę, ale jest coś w nich takiego, że tutaj z kolegą Markiem Fornalem żeśmy na nich zwrócili uwagę i będziemy z nimi rozmawiać.
A ilu zawodników pan potrzebuje do nowego składu?
To jest tak, my chcemy w tym sezonie, jeżeli uda się nasz projekt Druga Liga, to mieć zespół drugoligowy i trzecioligowy. Jeszcze tutaj będą rozmowy z Małopolskim Związkiem, czy taka możliwość istnieje. Wiem, że jak w momencie, kiedy Kęty wchodziły do drugiej ligi, pozostał zespół trzeciej i byłoby to super sprawa, ponieważ mamy te zaplecze młodych chłopców i w momencie, gdyby tylko była druga liga, nie ma dla nich miejsca do grania. Trzecia liga to jest świetny poligon na to, żeby się kształcili siatkarsko. I tutaj byśmy planowali te dwa zespoły puścić do rozgrywek, żeby też ta rywalizacja była. Lepsi z drugiego zespołu zawsze z szansą do awansu do tego pierwszego i odwrotnie. Także tutaj no, chcielibyśmy mieć około 25-26 chłopaków. Z tym, że na drugą ligę, no to tak do zgłoszenia to 16, 18.
Ten projekt Druga Liga, o którym pan mówi, czy wszystko już jest ugadane, dopięte, czy budżet udało się zamknąć, tak jak planowaliście?
Powiem tak, no jeżeli te pieniądze, które są obiecane, podpiszemy umowy i one po prostu wpłyną na konto klubu, to będzie wspaniale i to są pieniądze na awans do pierwszej ligi. Ale ja zawsze już w takich sprawach jestem ostrożny. W momencie podpisania umów i przelewu pierwszych pieniędzy, wtedy będziemy mówić o konkretach. W tym momencie jest bardzo, bardzo fajne, bardzo szerokie plany, ale na razie na planach się kończy.
Rozumiem. A proszę mi jeszcze powiedzieć, czy w tej drugiej lidze zobaczymy wielkie derby Krakowa, czy jednak myśli pan, że AGH uda się zagrać w pierwszej lidze?
Życzę bardzo, naprawdę szczerze, AGH-owi gry w pierwszej lidze. Nawet takie kunktatorskie podejście, że zostanie kilku zawodników do zagospodarowania z AGH-u, którzy grali w tym sezonie, a przy powiększeniu, przy przejściu na wyższy poziom, wiadomo, AGH się będzie musiał wzmocnić.
Ale jeżeli nie uda im się awansować, to myślę, że będą bardzo ciekawe derby. Bo no zawsze derby wzbudzają emocje, a taki zespół jak AGH, a mam nadzieję, że my też będziemy grać z meczu na mecz, tak jak było w drugiej lidze, w pierwszej, w trzeciej lidze lepiej i pod koniec sezonu będzie rywalizacja, a mam nadzieję, że dwa zespoły będą grać w barażach o pierwszą ligę.
Tutaj dzisiaj było kilku chłopaków, którzy pojawili się też na testach na AGH. Widać, że im zależy na tym, żeby zasmakować tej prawdziwej siatkówki.
No tak, też zauważyłem, bo akurat też byłem ciekawy i byłem na tych, zobaczyć te testy AGH i faktycznie było tych kilku chłopaków, którzy szukają swojej szansy. Tak jak pan mówi, no zależy im na tym, żeby się pokazać, żeby grać. Będziemy z nimi rozmawiać, będziemy chcieli wiedzieć, jakie mają oczekiwania w stosunku do nas. I wtedy, tak jak to powiedziałem, ja myślę, że tam część z nich jest w notesach też trenerów AGH-u i tutaj oni też chcą mieć jakiś wybór, czy AGH, czy tutaj Hutnik. Mają taki wybór, ich prawo, a my też jesteśmy, tak jak powiedziałem, zainteresowani kilkoma z tych chłopców, a jeszcze się zgłaszają. Nawet teraz był chłopak, który gra w Bełchatowie, grał w IFAMie. Znamy się jeszcze z gry w IFAMie, ponieważ tego rocznika 9-2, to gdzie mieliśmy taki dobry w Hutniku zespół. Przyszedł do mnie tutaj na tych rozgrywkach plażowych. Mówi, że nie chciał przed plażówką tutaj się produkować. Przyjdzie we wtorek, żeby go oglądać, chcę go oglądać i będziemy rozmawiać. Także to jeszcze mamy tutaj na oku kilku fajnych, fajnych zawodników.
W takim razie nie pozostaje mi nic innego, jak tylko życzyć samych sukcesów w drugiej lidze, no i awansu do ligi pierwszej.
No wiadomo, że po to się gra, zresztą nie byłbym trenerem, gdybym nie wierzył w zespół, który powstanie i zawsze będę twierdził, że zawsze gramy o najwyższe, najwyższe trofea i będziemy grać o pierwszą ligę.
Wszystkiego dobrego, tego właśnie życzę. Dziękuję bardzo. Dziękuję.